Dzisiaj chciałabym Państwu pokazać sztachetki komorowe z serii SEQO Standard, gładkie, szczotkowane oraz ze słojem drewna. Posiadamy 5 szerokości sztachet komorowych modelu AA oraz modelu BB. Szerokości zaczynają się od 80H20, 92H20, 110H21, 130H20 oraz 150H21. Model zawsze oznacza szerokość razy grubość. Komory możemy zaślepić zaślepkami, które są w każdym wymiarze oraz kolorze dobranym pod model. Znajdą je Państwo w naszej ofercie. Sztachetki występują w długościach metr, 1,5 metra, 2, 3 oraz 6 metrów, które możemy dociąć na potrzebną dla Państwa długość. Kolory dostępne dla sztachet modelu AA i BB to grafitowy, kawowy, drewno naturalne, czekoladowy, szary, czerwony oraz zielony i stalowo-szary, który jest pod zamówienie. Wszystkie wskazówki dotyczące montażu można znaleźć w instrukcji, która jest dostępna na naszej stronie internetowej. Znajdą tam Państwo również dokumenty jakościowe.